Witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym króciutko Ci powiedzieć, w jaki sposób rozwijać sieć dystrybutorów, czyli w jaki sposób dzielić się zdobytą wiedzą z innymi, ze swoimi znajomymi. Otóż masz w tej chwili wszystkie możliwe narzędzia, które są Ci potrzebne do tego, żeby w tym biznesie wystartować, nie w, wystartować w sensie tylko zamówień i kupowania produktów dla siebie, ale w tej ważniejszej części biznesu, jaką jest budowanie sieci znajomych, budowanie sieci dystrybutorów opartych o naszych znajomych. Ważne jest, żebyś Ty zobaczył właśnie w budowaniu tej części biznesu tą iskierkę na budowanie własnej niezależności finansowej. Dzisiaj zdecydowanie prościej jest dotrzeć do znajomych. Kiedy my zaczynaliśmy budowanie takiej sieci dystrybutorów, a więc sieci ludzi, którzy zechcieli z nami współpracować i budować własną niezależność finansową, mieliśmy dużo trudniej, dlatego że nie była wtedy tak silnie rozwinięta jak dzisiaj, tak silnie rozwinięte media społecznościowe. Tak naprawdę bazowaliśmy na liście znajomych, których szukaliśmy jeszcze gdzieś tam z okresu szkolnego. Byli to jacyś znajomi, których poznawaliśmy na wakacjach, byli to znajomi z naszej pracy i na tej bazie budowaliśmy, a i tak udało nam się oczywiście zbudować taką sieć znajomych, sieć dystrybutorów, którzy zechcieli z nami współpracować i poprzez tą współpracę, tak jak powiedziałam, budować własną niezależność finansową, własny sukces. W tym biznesie jest tak, że cała nasza, czy cała filozofia tego biznesu oparta jest o naszych znajomych. Dzisiaj masz dostęp do różnych sieci, do różnych mediów społecznościowych. Możesz szukać swoich znajomych na Facebooku, masz mnóstwo znajomych na Instagramach. Jest dużo, dużo prościej. Pamiętaj, że nie szukamy klientów, nie szukamy handlowców, bo nie jesteśmy handlowcami. Nie jest naszym zadaniem znaleźć osobę, której wcisnę produkt, bo pamiętaj, że takiego klienta zyskujesz na jeden, dwa, trzy razy. Natomiast oczywiście są osoby wśród naszych znajomych, którzy zechcą być klientami, ale to musi wyjść od niego, że to będzie osoba, która nie będzie chciała zaangażować się w budowę swojego własnego biznesu, nie będzie chciała również zarejestrować się tak, jak ty to zrobiłeś, ale będzie chciała być twoim klientem, bowiem sprawdziła jakość tych produktów, bowiem przekonała się do tych produktów, do jakichś wybranych gam, no i chce z tego korzystać. Owszem, wtedy udostępniamy takim osobom produkty, dlaczego nie?
Natomiast nie sprzedajemy, nie jesteśmy handlowcami, nie jesteśmy jakimiś domokrążcami, jak to kiedyś było, że pukało się, pukali do drzwi i sprzedawali to, co tam ze sobą przynieśli. Absolutnie nie. Nigdy nie byłam handlowcem, nigdy nie sprzedawałam w taki sposób, a mimo to co miesiąc robimy spore obroty, dlatego że mamy stałych odbiorców, sami jesteśmy odbiorcami własnych produktów, wszystkie produkty te, które mogę, oczywiście kupuję u siebie. Natomiast zachęcam do dzielenia się wiedzą właśnie ze swoimi znajomymi, do tego, żeby szukać wśród tych znajomych ludzi, którzy zechcą tak jak ty budować właśnie we współpracy z firmą, we współpracy z nami, we współpracy z tobą własny biznes, własną niezależność finansową. Oczywiście, że wśród tych ludzi będziesz miał chwilowych zapaleńców, a więc osoby, które, wiesz, podgrzeją się w danym momencie, a za chwileczkę stwierdzą, że nie, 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 to jednak nie jest dla nich, że będą osoby, które będą współpracowały na zasadzie stałego klienta, czyli będą wyłącznie odbiorcami tych produktów po tej obniżonej cenie i tacy, takie osoby również są mile widziani i widziani w naszych organizacjach, ale tak naprawdę szukamy, jak to się mówi, rodzynki w cieście, czyli szukamy często jednego, dwóch osób, które zobaczą właśnie tą nadzieję w tym biznes, biznesie, odpowiedzą sobie na pytanie, które kiedyś pewnie sam sobie zadałeś, dlaczego warto rozpocząć tą współpracę. Jeśli znajdą odpowiedź, to wtedy takich osób nie zatrzymasz. To są osoby, które są liderami w takim biznesie. I naszym zadaniem jest tak naprawdę, twoim zadaniem jest znaleźć w grupie twoich znajomych takiego właśnie lidera, taką rodzynkę w cieście, która pomimo tego, czy mu pomożesz, czy mu nie pomożesz w budowaniu tego biznesu, bezwzględnie ten biznes będzie budował. Będzie widział w nim tą nadzieję na lepszą przyszłość, tą nadzieję na tą niezależność finansową. Masz wszystkie możliwe narzędzia, masz wszystkie możliwe materiały. Kiedyś nie było tak wielu materiałów, którymi można było się dzielić ze swoimi znajomymi. Dzisiaj jesteśmy w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innej sytuacji w tym biznesie. Mając tak wiele materiałów, można dzielić się tą wiedzą ze swoimi znajomymi. Nie trzeba się bać tego biznesu. Pamiętaj, że zawsze my jesteśmy do pomocy, że zawsze możesz do nas napisać, możesz do nas zadzwonić, przyjechać. My na pewno będziemy zawsze służyć pomocą, radą. Mamy większe nieco doświadczenie w tym biznesie, a w związku z tym jesteśmy w stanie doradzić, pomóc. Twój biznes to również i nasz biznes. Biznes twoich znajomych to również i twój biznes. W związku z tym każdemu z nas zależy na tym, aby Raz, że znaleźć wartościowych ludzi, a również żeby wspomóc się wzajemnie w budowaniu tego biznesu. Zachęcam do dzielenia się tą właśnie wiedzą ze swoimi znajomymi. W razie jakichś pytań, w razie jakichś wątpliwości dzwoń. Zawsze będziemy służyć Ci pomocą i szukać wspólnie odpowiedzi na pytania. Dziękuję bardzo. Życzę powodzenia.